I to jest, powiem wam, że mega porada, że otoczenie ma znaczenie, bo to, z jakimi ludźmi się przebywa, co oni chcą robić, czy czego nie chcą robić, to, to też takie porównanie kiedyś dawałem, że wyobraź sobie, nie wiem, że mieszkasz, nie wiem, na małej, na ma- małej miejscowości jakiejś, tak, no i tam wszyscy po pracy idą, nie wiem, na piwo do sklepu, no i tak razem z nimi idziesz na to piwo, każdy tam ponarzeka się na słabe wynagrodzenie, na ciężką pracę, na jakieś tam partie rządzące i tak dalej, tak, no jakby się po prostu ogólnie ponarzeka, idzie się do domu, no i, i się następnego dnia znowu szósta rano, tak, trzeba do tej pracy tam stawić i, i się ma środki, nie wiem, od, od pierwszego do pierwszego, czy tam od dziesiątego do dziesiątego. A z drugiej strony, nie wiem, jakby ktoś pozwolił nam, nie wiem, w cudzysłowie, przebywać, nie wiem, przez rok czasu z drużyną, nie wiem, Barcelony, z nimi trenować tą piłkę nożną, jeść tak jak oni, tam spędzać czas tak jak oni, wypoczywać tak jak oni, no to, to co się osiągnie po roku przebywania w tej opcji pierwszej, a co po, w opcji drugiej, tak? No czy może jakimiś piłkarzami nie zostaniemy, ale na pewno, na pewno nam się zmieni mental, natomiast, natomiast one obrazują, że jednak to otoczenie ma znaczenie.
No, ma potężne znaczenie to, co powiedziałeś, otoczenie no, ma potężne znaczenie.